Cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie z tej strony DomoDominik 2012 i witam was w kolejnym odcinku naszej kariery Zawiszą Bydgoszcz na Polish League Patchu 2024 do FIFA 16. No i dzisiaj witam was po takiej dość długiej przerwie, spowodowanej niestety moją niedyspozycyjnością, że tak powiem, do nagrywania, bo przez cały poprzedni tydzień nie ukazał się żaden odcinek, a to z tego powodu, że po prostu cały tydzień nie miałem praktycznie głosu. <clears throat> Dalej nie jest wspaniale, dlatego co jakiś czas będę chrząkał i tak dalej, i tak dalej, ale już jakby jest ok, już jestem w stanie funkcjonować, więc stąd też ten odcinek nagrywam naprawdę najszybciej, jak to było możliwe, więc jakby przepraszam za tą taką przerwę i liczę na to, że odbiór tej serii dalej się nie zmieni. No ale co? Dzisiaj zaczynamy sobie styczeń. Ten styczeń zrobimy podzielony na dwa odcinki, tak jak to zapowiadałem ostatnio, czyli dzisiaj zagramy sobie na pewno mecze z Garbarnią i z Błękitnymi. Czy zagramy dalej, zobaczymy, jak to będzie nam po prostu wychodziło czasowo też z ewentualnymi transferami. No bo tak, nasz budżet transferowy no nie jest duży, ale jakiś tam jest. Więc jakby bardzo ważne jest to, żeby sprawdzić tych zawodników, którym kontrakty kończą się i których można, no właśnie, na przykład takim zawodnikiem jest Mateusz Abramowicz. Więc my sobie pierw jeszcze przypomnijmy szybko kadrę, żebym ja tutaj pamiętał, z czym mamy do czynienia. Bo jeśli chodzi o bramkę, jest tutaj mocno, oczywiście na prawej obronie jest jak jest, środek jest Urbański, Paliwoda, tutaj jeszcze jest do tego Gaczkowski, Wójcik, więc <clears throat> środek obrony tak normalnie wygląda nieźle. Generalnie środek pola na pewno przydałoby się wzmocnić jakimś takim mocnym zawodnikiem, bo ci, no Sobieralski jest młody, nie? To chociaż tyle. Hachuła, Maciejewski też nie są starzy, ale no jacyś wspaniali oni nie są. To samo tyczy się naszych skrzydłowych, którzy no też wspaniali nie są. Z napastnikami zresztą jest podobnie, bo Bojas czy Okuniewicz to już są wiekowi zawodnicy. Na ofensywnej pomocy mamy Tkacza, ale to jest zawodnik, który u nas jest tylko na wypożyczeniu, więc to też trzeba brać pod uwagę, że go tutaj na dłuższą metę z nami nie będzie. No i teraz, jeśli chodzi o tę listę życzeń, kogo my tutaj mamy? Paweł Stolarski to jest zawodnik, którego można zaangażować, tylko on ma pensję strasznie wysoką. Jest ten Cristobal Munoz, on wygląda nieźle, biorąc pod uwagę, że odchodzi od nas Oskar Wójcik, to też trzeba pamiętać. Jest Jonathan De Amo i to jest zawodnik, którego myślę, że będziemy próbowali ściągnąć na pewno. Kamil Słaby na lewą obronę też wygląda nieźle, ale no, dupy nie urywa, że tak powiem. Szymon Drewniak to jest na pewno zawodnik do rozważenia dla nas. Igor Sapała, on może być właśnie nie do udźwignięcia, jeśli chodzi o pensję. Thibaut Moulin też byłby ciekawym piłkarzem. Robert Dadok to jest też dość duża tygodniówka. Jeszcze <laughs> większa to jest ten Carabali, to jest dla nas człowiek nie do złapania, to samo zresztą Sanchez, ale już taki Gonzalo Rios który zarabia 2000, wygląda nieźle. Rasmussen to jest też wysoka pensja, Nawodka to jest za to słaby zawodnik, tutaj prędzej jakiś Dawid Błanik byłby dla nas rozwiązaniem. Waduli to są 4000, ale on naprawdę wygląda nieźle generalnie, jeśli chodzi o jego umiejętności. Jest Szwoch, jest Danielewicz i to są wszystko zawodnicy, którym te kontrakty rzeczywiście się kończą. Jest Czubak, jest także Trubecha, więc przede wszystkim na te pozycje najważniejsze dla mnie w przyszłym sezonie, na które chciałbym ściągnąć zawodników i na które są oni w miarę do osiągnięcia, to jest na pewno Jonathan de Amo, bo trzeba tutaj brać pod uwagę to, że odchodzi od nas po sezonie Oskar Wójcik, który jest na wypożyczeniu, nawet jeśli on jest na 2 lata, no to i tak trzeba brać pod uwagę to, że on odejdzie. De Amo chciałby 1300 zarabiać, więc to jesteśmy w stanie zrobić i dać mu 2 lata. Gdyby się na takie warunki zgodził, no to to byłby bardzo dobry transfer, jak na nasze warunki w tym momencie i na tę drugą ligę, czy trzecią nawet, jeśli nie uda nam się awansować. Więc to jakby tutaj też chodzi o to, że jakby nie mamy tego takiego pewnego awansu, nie mamy tego pewnego, co my będziemy robić w przyszłym sezonie, gdzie my będziemy grać, więc jest to bardzo ważne, żeby te transfery były takie uniwersalne. Mamy generalnie 4000 euro na pensję, z czego wydaliśmy teraz już 1300, więc tak naprawdę jeszcze na jakieś trzech piłkarzy może nam starczyć. Na pewno chciałbym, wobec tego, że tego budżetu jest mało, to żeby takim piłkarzem był Szymon Drewniak, bo to jest 30 lat, 62 overalla i to jest tylko 1250 tygodniówki, to nie jest dużo, to co on oczekuje. Na dwuletnim kontrakcie jako kluczowy zawodnik też byłoby to wspaniałe wzmocnienie dla nas do środka pola, taki ograny zawodnik na różnych poziomach rozgrywkowych, także na tym stopniu centralnym. Thibaut Mulen tutaj też by był opcją, ale nie potrzeba nam aż tylu, jakby chcę przede wszystkim po jednym na pozycję ściągnąć. Nie będę też ściągał tego Riosa, bo to jest jak na razie za duża. Zobaczymy, jak nam zostanie, jaki budżet nam zostanie na te transfery i wtedy ewentualnie się tym zajmiemy. Myślę, że tutaj Trubecha 3000 i Czubak 1000. No to myślę, że ile on by chciał? 3900. To jest chyba dla nas za dużo na pewno nawet, więc Trubechę odpuszczamy raczej, ale Karol Czubak 1200 i to jest zawodnik, który nie jest tutaj aż tak dobry jak w rzeczywistości, więc może na coś takiego dla nas by się zgodził. 23 lata, 59, no to by była zdecydowanie lepsza opcja niż Bojas, który już ma tych lat 10 więcej, nie? Na naszej dziewiątce. Więc te oferty sobie złożymy i zobaczymy, jak te kluby na te oferty się zapatrują. I czas na pierwszy z prawdopodobnie dwóch meczów, jakie zagramy w tym odcinku. Jest to mecz u siebie z Garbarnią Kraków. My oczywiście, bo też zapomniałem powiedzieć, zaczynamy ten odcinek na trzecim miejscu z punktem straty do bezpośredniej strefy awansu, czy może nawet z bezpośrednią strefą awansu, bo ja po prostu nie wiem, czy jakby my gramy baraż z Siarką potencjalnie, czy jakby wchodzimy prosto wszyscy I 4 drużyny wchodzą. Wydaje mi się, że jest to też możliwe, że 4 drużyny wchodzą. Po prostu najważniejsze jest to, żeby się w tej czwórce znaleźć, a potem co już się będzie działo, czy to będzie baraż, czy to będzie bezpośrednio, już bez większego znaczenia, szczerze mówiąc, ale ta czwórka na pewno trzeba ją mieć, żeby ten awans był jakby możliwy. Możliwe, że wszystkie 4 miejsca awansują bezpośrednio. W każdym razie aktualnie nie ma zbyt dużej różnicy punktowej między którymkolwiek z miejsc, więc oczywiście najlepiej byłoby być jak najwyżej. A Garbarnia, z którą dzisiaj się mierzymy, jest przedostatnia w tabeli, 17 punktów zaledwie w 17 meczach, tylko 4 zwycięstwa, więc mają 11 punktów mniej od nas. Podejmujemy ich u siebie, no więc jakby, no tak na logikę, to jesteśmy tutaj zdecydowanym faworytem tego spotkania i trzeba jasno sobie powiedzieć, że tutaj każdy inny wynik niż zwycięstwo z takim rywalem byłby bardzo dużym rozczarowaniem. Na ławkę wróci Okuniewicz, on w miejsce Maciejewskiego sobie wróci na ławkę. Czaprański, Eskuła, reszta jest generalnie dobrze. Kapitanem oczywiście Kona, więc takim zestawieniem <clears throat> podejdziemy do tego spotkania z Garbarnią Kraków. Gramy u siebie, Garbarnia z jednym zwycięstwem, ze Świtem Nowy Dwór w ostatnich 3 meczach, poza tym 2 porażki. No i zobaczymy, jak nasz zespół poradzi sobie z ekipą z Krakowa. Na razie broni karnego Tkaczyk, to bardzo dobrze. I Urbański daje nam w 21 minucie prowadzenie. Sanocki podwyższa na 2-0 w 34. Tak więc świetna pierwsza połowa w wykonaniu bydgoskiego Zawiszy. Koziara zmienił Sobieralskiego, kolejne zmiany, także Okuniewicz pojawił się na boisku w miejscu Bojasa. No i ostatnie 10 minut przed nami, Hachua, Rugowski, Sanocki podwyższa na 3-0, tak więc dublecik tego zawodnika. No i zdecydowanie robimy to, co do nas w tym meczu należało, tak więc 3-0 pokonana Garbarnia Kraków. Bardzo, bardzo pewne 3 punkty w naszym wykonaniu i te 3 punkty pozwalają nam wyprzedzić w tabeli Awię Świdnik i wspiąć się na miejsce numer 2. Dalej jest to strata punktu do aktualnie liderującej Wieczystej Kraków, ale ten punkt to jest nic. I przede wszystkim ważna jest tutaj nasza dobra forma, którą my mamy w tych ostatnich tygodniach i to, że my te punkty rzeczywiście jesteśmy w stanie coraz bardziej regularnie zdobywać. To jest na pewno to, co bardzo cieszy. Odrzucone są te dwie oferty. Drewniak swoją przyjmuje. My też jakby się z tym zgadzamy, akceptujemy. Więc Szymon Drewniak jest piłkarzem na przyszły sezon. On chciałby lepszych warunków, chciałby wyższą rolę, więc tutaj zostawiamy 1200, które Czubakowi daliśmy, tylko zmieniamy mu na kluczowego zawodnika. I mam nadzieję, że on się na to zgodzi. A jeśli chodzi o Deamo, on chciałby zarabiać więcej. Damy mu tutaj 1500 i rok kontraktu. Albo nie, damy mu te 1300, ale po prostu na rok kontraktu, czyli jakby idealnie te jego wymagania spełnimy, bo ja mu miałem 2 lata dane. I zobaczymy, czy to Hiszpana przekona. W ogóle negocjacje transferów w tych starych Fifach są dużo fajniejsze niż w tych nowych. Są dużo ciekawsze. On dalej nie chce, no bo to jest to, że on schodzi jednak niżej, no i nie chce właśnie zejść niżej. To jest to, czego w aktualnych Fifach nie ma, nie? Że jakby teraz Bardzo łatwo, wystarczy, że spełnisz oczekiwania finansowe i jakby masz zawodnika, nieważne jak to jest dla niego, jeśli chodzi o renomę. Tutaj zawodników było naprawdę ciężko ściągać. Pamiętam, że grałem karierę Lechem Poznań na przykład i miałem bardzo ciężko, bo się nie dało ściągnąć chyba nikogo, kto by tam był powyżej jakiejś oceny, chyba powyżej oceny 80, ale właściwie dało się ściągnąć, bo taką blokadę nałożyli później. Wtedy jakby dało się ściągnąć, tylko trzeba było mu zapłacić naprawdę bardzo duże pieniądze. Jeśli mu zapłaciłeś naprawdę dużo więcej niż on oczekiwał, to wtedy on ten kontrakt potrafił przyjąć. Nawet jeśli był piłkarzem jakby za dobrym, ale i to było jakby fajne, no bo w rzeczywistości też tak jest, jeśli chcesz jakby do klubu ze słabszej ligi ściągnąć jakiegoś takiego mega zawodnika, albo nawet takiego po prostu no, dobrego zawodnika, który mógłby grać gdzieś indziej, no to trzeba mu zabulić mega duże pieniądze, żeby tam grał, nie? No jak na przykład Chińczycy, Arabowie i tak dalej. A jakby tutaj teraz aktualnie w FIFA to jest tak, że po prostu dasz mu tam jakąś mniej więcej normalną tygodniówkę, on się zgodzi, jak cię na to stać, to on przychodzi. Nie musisz mu dawać takiej górki mega dużej raczej. I to jest takie słabe. No ale dobra. Wracając do tego, co jest tutaj, dodajemy mu 5% za czyste konto i 1500 euro tygodniówki, roczny kontrakt kluczowy zawodnik. I zobaczymy, czy na to Deamo będzie w stanie się zgodzić. Karol Czubak przyjmuje tę ofertę, którą mu dałem, czyli mu po prostu chodziło o rolę. Chciał być kluczowym zawodnikiem, więc jest kolejny zawodnik, którego na przyszły sezon mamy podpisane. Jest to już Szymon Drewniak oraz Karol Czubak i ta dwójka no naprawdę wzmocni ten skład dość znacząco, no szczególnie środek pola Drewniak, Czubak tak bardziej na przyszłość. Błękitni Stargard, nasz dzisiejszy rywal, to zespół zajmujący 16. miejsce tuż nad strefą spadkową z 19 punktami na koncie. Tak więc jest to kolejny zespół, który no generalnie powinien znaleźć się na naszym rozkładzie jako zespół pokonany. Czy tak się stanie? Zobaczymy. Ja wyjściowego składu nie zmieniam, tego wygranego, który ostatnio no chyba nasze najwyższe zwycięstwo w sezonie zaliczył. Tak więc idziemy dalej z tym, zobaczymy, co nam to przyniesie. Zwycięskiego składu się nie zmienia, prawda? Błękitni również tak podobnie jak ostatnio Garbarnia, tylko z jednym zwycięstwem w ostatnich trzech spotkaniach. No i zobaczymy. Na razie zaczyna się dość spokojnie, po pół godzinie gry żadnych ciekawych wydarzeń poza żółtymi kartkami i do przerwy ten status się utrzymuje. Koziara za Sobieralskiego, Bojas w 53 minucie wpisuje się na listę strzelców i po godzinie gry my prowadzimy. Wchodzi Hachuła, wchodzi Rugowski, Wawszczyk z czerwoną kartką. Ostatnie 10 minut, wystarczy utrzymać to, co mamy i to się nam udaje, tak więc wygrywamy kolejny mecz z rzędu. Naprawdę wspaniała dyspozycja bydgoskiego Zawiszy w tym nowym roku. Trzeba przyznać, że w rok 2024 weszli bydgoszczanie wspaniale, dwa zwycięstwa. Jeszcze wcześniej był remis z Wieczystą, zwycięstwo z Rekordem, zwycięstwo z Podhalem Nowy Targ. Tak naprawdę jesteśmy niepokonani od naprawdę już długiego czasu. Jesteśmy niepokonani od października tak naprawdę. My tutaj coś przegraliśmy?
Zobaczmy. Tak, od 22 października, od meczu z Górnikiem Polkowice jesteśmy niepokonani. To były remisy z Lechią, to było zwycięstwo z Legionowią, potem remis z Sokołem Kleczew, zwycięstwo z Siarką, remis z Pogonią Grodzisk Mazowiecki, remis z Polonią Środą Wielkopolską, remis z Wieczystą Kraków, no a potem pasmo zwycięstw, zwycięstwo z Rekordem Bielsko-Biała, z Podhalem Nowy Targ, z Garbarnią Kraków i z Błękitnymi Stargard. To są już 4 zwycięstwa z rzędu i to bez straconej bramki, bo to jest 1-0, 2-0, 3-0 i 1-0. Tak więc mamy 5-0 plus 2 to jest 7-0 bilans bramek, 4 zwycięstwa. Naprawdę bardzo, bardzo dobrze to wygląda, jeśli o nas chodzi na początku tego roku. I zobaczymy, co odpowie Wieczysta, bo Wieczysta jeszcze swojego meczu nie grała. Maciej Kona zawieszony na następne spotkanie. No to nie jest informacja pozytywna, ale no z takimi też trzeba się mierzyć. Sobieralski w międzyczasie wskakuje na 57 overalla. To bardzo, bardzo, bardzo dobrze dla nas, bo ten zawodnik ma naprawdę spory potencjał, myślę, żeby stać się tutaj fajnym zawodnikiem na konkretnym poziomie, myślę, że jakiejś wyższej ligi. Dalej nie chce Teamo przyjąć tej oferty kontraktu. Damy mu 2000 albo 1000. Dobra, czy my jesteśmy w stanie zrobić z tego 2000? Zobaczmy, transfery, finanse. Ile my jesteśmy w stanie z tego wycisnąć? No nie. Dobra, 1700 to jest maks, jaki my możemy Deamo dać. Więc 1700, 10%, rok, kluczowy zawodnik. Chłopie, zgódź się na to, proszę cię, no. <laughs> Ja też mogę w sumie, czy my jesteśmy jakby kogoś w stanie sprzedać z tego składu? Tak na teraz? Kto mi tutaj nie jest jakoś specjalnie potrzebny? No można by na przykład takiego Maciejewskiego spróbować sprzedać, bo to jest ponad 100 tysięcy, a nie jest to zawodnik, z którego korzystamy, to jest tylko on rozegrał tylko 9 spotkań, więc go można spróbować sprzedać, tym bardziej, że przychodzi Drewniak od przyszłego sezonu, więc i tak nie będziemy ich tutaj aż tylu potrzebować. Nawet nie mam pieniędzy na potencjalne zerwanie kontraktu Tkacza, gdybym chciał to zrobić. No i generalnie poza tym to raczej nie ma tutaj kogo wywalić z tego składu, raczej reszta musi tutaj być, więc tutaj potencjalnie możemy liczyć tylko na oferty za niego, ale Jonathan Deamo przyjmuje ofertę 1700 euro, to jest pensja, którą będzie on nas pobierał, plus 5% premii za czyste konto, ale to jest wspaniały zawodnik na przyszły sezon dla nas i to jest generalnie moment, w którym my wykorzystujemy praktycznie cały nasz budżet transferowy do zera.
Ale jest to coś, co zapewnia nam transfery. Tak jak tutaj mówimy, zobaczmy, dołączył do klubu. Jonathan De Amo to jest zawodnik na przyszły sezon dla nas, 64 overalla, 34 lata. Oczywiście będzie mu ten overall spadał, ale jako że to jest transfer za darmo, to jakby dla mnie jest to bardzo dobry ruch, który na pewno da nam jakość na przyszły sezon. Jest to Szymon Drewniak, też 30-letni zawodnik, ale on jeszcze jest właśnie dość młody, jakby w tej 30 swojej, bo dopiero ma 30. On może grać na każdej pozycji, oczywiście w środku pola, więc na SPD, SP i SPO to jest też bardzo fajna opcja. No i jest takim piłkarzem fajnym, mobilnym i doświadczonym przede wszystkim. No i tym trzecim piłkarzem jest dużo młodszy od pozostałej dwójki Karol Czubak, 23-latek, który ma wielkie, wielkie, znaczy wspaniałe warunki fizyczne, 193 cm wzrostu. Jest to na pewno taki dzik generalnie, który też przy okazji umie biegać. No i jest to zawodnik, który overall ma co prawda tylko 59, ale na pewno może się on wspaniale rozwinąć, a przynajmniej dużo lepiej niż po prostu Bojas czy Okuniewicz, których aktualnie na pozycji napastnika mamy. Więc to są ruchy, w które na pewno będziemy chcieli iść. Oferta za Tkaczyka z GKS-u Bełchatów. GKS Bełchatów to nie jest klub, którego jakby nie jestem w stanie odrzucić. To nie jest jakiś klub z ekstraklasy, który chce naszego bramkarza. Czaprański bardzo chciałby zagrać z Lechią Tomaszów, więc ja myślę, że możemy go sobie tutaj dać do tego składu. <clears throat> Do środka pola Hachua w miejsce Kony. To też na pewno będzie taka zmiana. Ona akurat wymuszona. Maciejewski wobec tego trafi na ławkę rezerwowych. No i dobra, my do tego meczu przejdziemy sobie już w następnym odcinku. Ten sobie dość mocno podsumowaliśmy przed chwilą, bo ten już trwa ponad kwadrans, więc tutaj nie ma co go przedłużać. W następnym spotkaniu czekają nas 3 odcinki i druga część okienka transferowego. Mecz z Lechią Tomaszów Mazowiecki na wyjeździe ze Świtem Nowy Dwór i także na wyjeździe z Legionowią Legionowo. Tak więc teraz mamy taki wyjazdowy tour, można powiedzieć, te 3 mecze z rzędu. No ale ten odcinek kończymy w naprawdę świetnych nastrojach. Ostatecznie Wieczysta także swój mecz wygrała, tak więc kończymy na drugim miejscu ze stratą punktu do Wieczystej Kraków. Przeskoczyliśmy o jedną pozycję, wyprzedziliśmy Awię Świdnik w tym odcinku, więc to dla nas naprawdę był bardzo dobry start tego 2024 roku. Aktualnie 4 zwycięstwa z rzędu, no i zobaczymy, co szykuje się przed nami w następnych odcinkach. Ja tak jak mówię, bardzo przepraszam za tą długą przerwę. Generalnie no co najmniej 1-2 odcinki tygodniowo pojawiają się. Jakby ten poprzedni tydzień, tak jak mówię, no był tutaj takim wypadkiem przy pracy, można powiedzieć, i za to przepraszam. Ale dziękuję wszystkim, którzy na ten odcinek czekali i którzy cierpliwie czekali i wracają. Też na Facebooku dawałem o tym znać, że tego odcinka nie będzie. Więc jeśli ktoś na przykład się pruje, że o, czemu nie ma odcinka i nic nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, tylko trzeba być na grupie na Facebooku, która jest tutaj. Więc jakby ktoś chciał wiedzieć takie informacje, co się dzieje i dlaczego nie ma na przykład odcinka na bieżąco, to zapraszam tam takie rzeczy piszę. No i co, do zobaczenia w następnym odcinku, już nie tak długiej przerwie, że tak powiem. Zapraszam do łapkowania, do subskrybowania tego kanału, bo to naprawdę napędza, zachęca, motywuje do pracy i do tego, żeby tutaj wracać na ten kanał. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!